Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z ciekawostek o Polskim Związku Piłki Nożnej na moim kanale. W tym odcinku porozmawiamy sobie o zarządzie komisarycznym dwa tysiące osiem. Jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zostawili subskrypcję, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żebyście otrzymywali powiadomienia o każdym nadchodzącym filmie na moim kanale. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym odcinku porozma-, porozmawiamy sobie o zarządzie komisarycznym dwa tysiące osiem. Także zapraszam Was do oglądania. Zarząd komisaryczny dwa tysiące osiem. Na wniosek ministra sportu i turystyki Mirosława Drzewieckiego dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwa tysiące ósmego roku Trybunał Arbitrażowy do Spraw Sportu i przy, przy Polskim Komitecie Olimpijskim postanowieniem zawiesił zarząd P Z P N. Ustanowiony został kurator Robert Zawłocki. Kuratorowi przysługują statutowe uprawnienia zarządu P Z P N-u. dziesiątego października dwa tysiące ósmego roku na skutek groźby wykluczenia polskich dru-, drużyn z rozgrywek międzynarodowych i odebrania organizacji Euro dwa tysiące dwanaście Trybunał Arbitrażowy do Spraw Sportu przy P K, przy P K O I odwołał tymczasowego kuratora Polskiego Związku Piłki Nożnej. Więc w tym odcinku byłoby na tyle. Trzymajcie się do kolejnego odcinka z ciekawostek o Polskim Związku Piłki Nożnej na moim kanale. Na razie!